Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć krew!
Czas na kolejną rozróbę w ramach pierwszej rundy eliminacyjnej. Tym razem twarzą w twarz staną twardy i okrutny bandzior z bagien Jarkendaru, Franko! Oraz strażnik miejski znany z zamiłowania do piwa, Rangar!
Walka.
Taki kurdupel jak ty chce się ze mną mierzyć? Poczekaj tylko.
A wreszcie coś się dzieje. Tak to się powinno robić. Tak trzymaj
Daj z siebie wszystko!
Daj mu popalić! Daj mu popalić!
Daj z siebie wszystko! Daj z siebie wszystko!
Całej siły!
Daj z siebie wszystko!
Daj mu popalić!
Na co czekasz?
Pokaż mu!
Nie przestawaj! Daj z siebie wszystko! Daj z siebie wszystko!
Nie przestawaj! Tak trzeba! Tak to się powinno robić!
Pokaż mu!
Na co czekasz? Pokaż mu! Tak trzeba! Tak to się powinno robić!
Daj mu popalić!
I o to chodzi!
Z całej siły! Wal z całej siły! Wal z całej siły!
Daj mu popalić!
Tak to się powinno robić!
Daj mu popalić!
Na co czekasz?
Ty frajerze, nawet złota nie masz. Lepiej zaopiekuję się twoją bronią.
O rany, moja głowa.
Tak to się powinno robić. Rangar udowodnił, że nawet pod wpływem alkoholu potrafi rozprawić się z nie lada przeciwnikiem i awansować do kolejnej rundy eliminacyjnej. Tymczasem w następnej walce stary kowal Harad spróbuje przetrzepać skórę zwiadowcy wodnego kręgu Lansowi. Czy weteran wojny z orkami pamięta jeszcze, jak obchodzić się z bronią? Przekonamy się niebawem.